Yy, witajcie, ja jestem Borbert. Jak możecie zauważyć, to jest kolejny odcinek, y, film na moim kanale. I dzisiaj to może być ostatni odcinek y, z tego save'a, może być y, ostatni, a może być jeszcze y, ich dużo. Może to być jakby ostatnia, y, dlatego też nie ma muzyczki, bo to będzie krótki odcinek. I, I to może być ostatnia z tego sezonu. Ten sezon na razie to w, wyglądał tak. Ostatni odcinek. Ten sezon na razie wyglądał tak, że testowałem montowanie filmów, bo pierwszy raz to robiłem. Ym, I dzisiaj, jak się tego nie uda, co teraz będę y, robił, jakby coś, y, jak się y, to nie uda, co mam teraz w planach, y, no to y, zaczynamy nowy sezon. To pierwszy, ten sezon to tak, y, można powiedzieć, że to jest sezon y, pół, czyli zero przecinek pięć, y, połowa, że to jest sezon jakby taki y, y, nie pierwszy, tylko mniej niż pierwszy, taki pół sezonu jakby, bo no rozumiecie. I, i to też dlatego, że chcę z, najpierw może zrobię tak, chcę y, zrobić y, drabinkę, która mi nigdy nie wychodziła. Water skill to by jeszcze wyszło, ale drabinka mi nigdy nie wychodziła, praktycznie rzadko mi wychodziła. I chcę zrobić właśnie drabinkę y, z najniższej, od najwyższej kratki, jaka jest teraz możliwa, do najniższej. Wątpię, że się uda, ale zobaczymy. Ile zostało? dwudziesta druga, okej. O, lapis, okej. Dobra. Dobra. Oby tylko nie było gdzieś w pobliżu kopalni. Yy, okej. Minus trzydzieści, okej. I bedrock. I teraz tylko trzeba tam się wydostać troszkę. Nie będę robił w tym odcinku także cięć, dlatego że on będzie krótki i wolę jakby był chociaż troszkę dłuższy. Tym bardziej, że cięć nie robimy dziś. Dobra.
Okej. No właśnie. I zaraz tam już powinniśmy zaraz... Okej. Nie no, myślałem, że się złapię, okej. O ja cię, przecież to wysoko. Ja cię, jak to jest wysoko. Co jest? Okej. Już nic nie ma. Dobra, zniszczmy to. Ja i tak uważam, że mi się tej drabinki nie uda zrobić. Jestem tego praktycznie pewien, bo drabinki to mi nigdy nie wychodziły. Przenigdy. Więc tak. Jak się uda, to tutaj będą leżeć moje rzeczy w skrzynce. Żebym ich nie stracił, bo ja teraz zginę w lawie, żeby było szybciej. Okej. Zbrojka to nie aż tak mi jest teraz już potrzebna, nie? I teraz tak. Bum. I zaraz uderzyłem wieśniaka, świetny jestem. Dobra. Ale tu są lagi. Dobra, i gdzie mamy... Nie mam drewno, świetnie. Coś czuję, że już mi się nie uda, więc zetnę stąd. Jest najbliżej, a jestem praktycznie pewien, że mi się nie uda jakby. No to jest mała szansa, bo mi nigdy drabinki nie wychodziły, przenigdy. To jest, to jest dla mnie najgorsza rzecz. I łódki w sumie też, okej. A. To jest problem, potrzebuję dużo bloków. Dobra, ile mamy tych bloków? Wszystko sobie wezmę. No niezbyt. <laughs> Dobra, to trochę tak lipnie. Nie mamy bloków zbytnio.
Na razie wełna, nikt nie zauważy. Nie miałem nigdzie zostawionych jeszcze bloków. A ja chcę na tą maksymalną wysokość jednak wejść. A więc tak. Zrobię sobie jeszcze to. Patyki. Łopatę potrzebuję dwieście klocków. Tak mi się ta łopatka zniszczy, nie? <clears throat> Dobra. Okej. Mhm. Mm. No troszkę tych bloków potrzebujemy. Dobra. Jeszcze się łopata praktycznie nie zniszczyła, ja cię. Dobra. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Okej. Mm. Ile tego tutaj? Jeszcze do tego ostatniego staka dobijamy. Myślę, że tyle powinno wystarczyć. Albo no dobra, zniszczmy sobie już tą całą łopatkę. Okej, ile tej łopatki zostało? pięćdziesiąt użyć, okej. No trochę nudny ten odcinek, ale to będzie drabinka, zobaczymy co wyjdzie. I ostatni klocek sobie kopię. Tyle to już raczej powinno wystarczyć. Dobra, lecimy. Czuję, że to będzie z tego pierwszego sezonu, w sumie to połowy sezonu jakby. Yy, ostatni odcinek, coś tak mi się wydaje. Dobra, tylko gdzie teraz to rozkopywałem? Tam dziurę. Dziurę.
A tutaj jest crafting, to tu, okej. I tutaj najpewniej się zakończy nasza przygoda, choć to nie jest pewne. Dobra, tam jest dziura do bedrocka. Bum, bum. I tak. Lecimy na samą górę. Na najwyższą kratkę. dwudziesty siódmy dzień i może się skończyć nasza cała przygoda na tym save'ie. I zaczynamy wtedy nową, która już będzie pełnym sezonem, więc, te, więc nawet jak będą takie challenge, to jak zginiemy, no to, no to będzie i tak, yy, to i tak jakby przeży, to i tak ten, no bo to jest taki połowiczny sezon, a to z powodu takiego, że, yy, że ja na nim się na przykład uczyłem jedynie montować praktycznie. Nic więcej tutaj zbytnio nie robiliśmy. Uczyłem się montować, dlatego to będzie taki jakby sezon, yy, połowa sezonu, pier-, yy, a ten cały sezon pierwszy to będzie po tym skoku lub jak wyjdzie jeden dziewiętnaście, więc zobaczymy. Okej. Lub na jeden dziewiętnaście też zagramy na tamtym sezonie, zobaczymy, bo zależy jak to wyjdzie, dobra. Oby nie było lagów, bo ja potrzebuję widzieć, co tam się dzieje. Dobra, F P S-y spadają, czterdzieści F P S-ów, trzydzieści dziewięć, okej. Ale muszę widzieć ziemię. Okej. Ile jeszcze do góry trzeba lecieć? Wiem, że nowa wysokość, ale no... dwieście czterdziesta piąta kratka już. pięćdziesiąta piąta. Oby tego wystarczyło tak w ogóle. Dirta i innych surowców. Zaraz trzysetna kratka. Dobra. I mam jeszcze dircik. Ostatni stak dirta. Trzysetna kratka. Trzysta trzynasta. Mam czat włączony w ogóle? Czekajcie, nie kontrolsy, tylko czat. Show, no. To nie wiem, czemu nie wyskakuje. Ale ewidentnie... O, wyskakuje, tylko tutaj to zasłania trochę. Są zbyt duże lagi. Na takich lagach to ja nie będę skakał, bo będzie ogromna szansa, że spadnę i zginę, dobra? Renderowanie mobów to tak.
szesnaście czanków. Let's go. Dawaj, dawaj. Pierwszy typ. Nie dałem rady, nie umiem tego robić. Nigdy nie umiałem tego zrobić. To było dla mnie zbyt ciężkie. Choć się tych drabinek dosyć uczyłem, ale jednak nie dałem rady, więc ten sezon to już będzie zakończony, ten półsezon jakby. Ta wieża mi farta nie przyniosła. Okej. No to koniec tego sezonu i koniec tego odcinka. Więc jakby sezon nie wyszedł najlepiej. Znaczy, nie wiem, czy wyszedł najlepiej, czy nie. Jest to pół sezonu. Aj no. Nawet się pożegnać nie da. No. Poczekajcie, muszę się skupić, żeby ich załatwić łapką. O, żelazo wypadło, okej. Żelaza waszego kolegi was. Dobra. Zostali zabici ci zombiacy, okej. I teraz to się z wami pożegnam. To był taki odcinek, w którym testowałem skilla. I no troszkę nie wyszło. Więc będzie teraz kolejny sezon. Możecie dać, zauważyć, jak się teraz y, ten sezon jakby nazywa. Zmieniłem nazwę. Tutaj jest. Ym, I właśnie to jest sezon taki. Y, dzisiaj jeszcze może będzie pierwszy odcinek z tego nowego sezonu. A teraz to już do widzenia, trzymajcie się i cześć. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, żeby nie przegapić pierwszego sezonu. A teraz do widzenia, trzymajcie się i cześć.